Cześć, czołem! Witajcie w wideorelacji poświęconej spotkaniu fanów gier planszowych, ale nie tylko Rzuć kostką. Rzuć kostką organizowane jest w Warszawie i zdaje się, że już na trwałe wpisało się w warszawski kalendarz eventów poświęconych gier planszowym, figurkowym, taktycznym, strategicznym i karcianym. Już kolejna edycja tego wydarzenia ma miejsce w dniach dwudziestego dziewiątego trzydziestego października, a więc w ten właśnie weekend w Warszawie, w Audytorium Maximum Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego na warszawskich Młocinach. Organizatorem spotkania fanów graczy jest Game Troll T V, znany pewnie Wam z YouTube oraz Facebooka, natomiast gospodarzami są oczywiście uczelnia U K S W, ale przede wszystkim prężnie działający samorząd studentów U K S W, który również pomagał trollom w organizacji całego tego przedsięwzięcia. Jak sami widzicie, audytorium Maximum jest naprawdę maksimum. Oczywiście musimy się najpierw wdrapać aż na pierwsze piętro. Przedrzeć się przez ten korytarz, nieco przyspieszmy. Korzystając z wolnej chwili, kiedy ja się wdrapuję na schody, e, omówmy sobie, co z dobroci czeka na nas na evencie. Podczas Rzuć kostką udało mi się nagrać trzy wywiady, w tym pierwszy, uwaga, z samymi Game Trollami, także będziecie mogli go sobie spokojnie obejrzeć. Dwa kolejne, trochę przekornie, przedstawicielami e, gier figurkowych, taktycznych, ale o tym później. Jeśli chodzi o sklepy i wydawców, mamy tutaj przede wszystkim Red siedem, który zorganizował również finały Mistrzostw Polski w grze karcianej, uwaga, logicznej karcianej, właśnie w Red siedem. Całkiem nawet spore stoisko miała tutaj planszomania kropka p l, gdzie ceny gier możliwych do zakupu zostały zaokrąglone w dół. Sklep Rebel kropka p l pokazał się również na evencie i oferował swoją profesjonalną pomoc w przebrnięciu przez niejedną zagmatwaną instrukcję. Magic the Gathering dostarczał sklep e myślnik legion kropka p l. Jeśli chodzi o figurki, taktykę, dominował oczywiście Warhammer oraz Dust, ale nie zabrakło również e, wkraczającego na salony Star Wars Armada. A teraz wchodzimy już do samego pomieszczenia, w którym zorganizowano Rzuć kostką. Jak widzicie, sala jest naprawdę spora. Tutaj są jeszcze takie dwie odnogi, korytarzyki, które pewnie zobaczycie w materiale, także to jeszcze nie jest wszystko. Dla najmłodszych, dla rodzin z dziećmi również przewidziano dla nich właśnie kącik z grami typu pędzące żółwie, także każdy mógł się tutaj odnaleźć. Wystarczyło, że już godzinę po otwarciu sala zaczęła się dość szczelnie wypełniać e, oglądającymi, grającymi fanami, graczami, którzy przybyli na Rzuć kostką. Tak więc ta masa stołów, którą tutaj widzicie, a myślę, że było ich około pięćdziesięciu, że ich jest jeszcze około pięćdziesięciu, ponieważ cały czas macie możliwość jutro zawitać na Rzuć, Rzuć kostką i stać się częścią tego eventu. Ja już właściwie zostałem kupiony i właśnie takie fajne, pozytywne, zakręcone bycie kupionym polecam Wam i pojawienie się jutro, jeżeli jeszcze dzisiaj Was tutaj nie było.
Jeśli chodzi o nowości wydawnicze, no to oczywiście nie mogło ich tutaj zabraknąć. Ilościowo może nie prezentują się tutaj jakimś szerokim frontem, ale są i można w nie zagrać, co jest najważniejsze. Akurat tutaj może przybliżę sylwetkę gry Yeti, w tym momencie prezentowaną na stanowisku Lucrum Games. W tej grze planszowej, jak widzicie, z elementami trzy D, tak, trzy D, skaczemy po trójwymiarowej górze, zmagamy się z własnymi słabościami, zmagamy się z matką naturą, no i z tytułowym Yeti.
Okej, cześć, czołem, ja mam na imię Przemek, gościmy dzisiaj w Warszawie na evencie nazywanym a, Rzuć Kostką. Ze mną są
Piotr Grosik.
Carlos, Pyrcz.
Witajcie panowie, e, opowiedzcie może, skąd pomysł na kostkę?
Pomysł na kostkę wziął się z bardzo prostej przyczyny. I od razu polecam go tym wszystkim, którzy kiedyś nie będą mieli grać, nie będą mogli znaleźć sobie osób do grania. Zróbcie po prostu event i te osoby tak czy inaczej same przyjdą. Właśnie ten pomysł wziął się z tego. Nie bardzo miałem z, z kim grać, stwierdziłem, że zrobię event na pierwsze bodajże wydarzenie, przyszło dwadzieścia trzy osoby.
W tym ja i, i już tu zostałem.
I w tym, w tym jak najbardziej Carlos. No już tutaj został, teraz zamiast dwadzieścia trzy osoby przychodzi ponad pół tysiąca i jest super.
<laughs>
Pół tysiąca w ciągu dwóch dni.
Tak.
Tak jak najbardziej, w ciągu, w ciągu dwóch dni.
Ponieważ wydarzenie jest dwudniowe, dzisiaj jesteśmy w sobotę na pierwszym dniu. A jaki macie plan na dzisiejszy dzień, co się będzie dzisiaj działo, co się będzie jutro działo?
Będziemy przede wszystkim granie, tak? Dużo grania, możecie siadać, przychodzić, siadać, grać co chcecie. Będziemy losować dużo nagród, praktycznie co dwie godziny będą nagrody do wygrania, będą dodatkowe turnieje, w których będą nagrody do wygrania, mamy Flick 'em Upa, Red siedem.
Tak, czyli po prostu szastamy grami od, właściwie od początku całego eventu aż do ostatniego dnia.
Myślę, że spokojnie można powiedzieć, że dziesięć procent osób, które przyjdzie, dostanie nagrody, nie?
Dokładnie, bo każdy dzień trwa osiem godzin.
Tak, tak, zdecydowanie, zdecydowanie jest duże prawdopodobieństwo, że tą grę się e, wygra. E, no i ten wejściówka zwróci się aż z nawiązką. E, tak.
Spokojnie dziesięć procent.
Co dziesiąta osoba na pięćset osób z pięćdziesiąt nagród mamy, myślę.
To nie, jest lekko, lekko.
Panowie, okej, czyli losowość pewną mamy tutaj na tym evencie.
W końcu rzuć kostką, nie, prawda?
<laughs> Powiedzcie, czy w takim razie jest jakiś efekt kuli śnieżnej?
E, znaczy, czy, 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 aha, czyli wygram jedną grę, ktoś wygrywa następną.
Wygram jedną grę.
Nie, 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 nie. Losy osoby, która wygrała grę, wypadają już z puli, także to jest takie...
Dokładnie.
Wystarczy przyjść, żeby mieć szansę wygrać grę, a jak się jeszcze weźmie w czymś udział, to już ta szansa jest większa.
Mhm.
Dokładnie.
Powiedzcie, który to jest, które to już jest wydanie tego eventu?
E, to może tak, generalnie trzeba byłoby chyba podzielić na rodzaje tych eventów. Na samym początku Rzuć Kostką to było taki mały, szkolny event, na który oczywiście przychodziło niewiele, to taki, taki typowa szkolna rzecz. Natomiast e, tego rodzaju, e, no to już jest trzecie wydarzenie tutaj, gdzie gościmy na U K S W w Warszawie. E, I to już takie na taką większą, większą skalę jest e, trzeci raz, natomiast nie powiedzieliśmy ostatniego słowa. E, kolejne będą jeszcze większe w jeszcze większych miejscach.
Zauważyłem, e, przechodząc się po stołach, zaraz, za chwilę to pokażemy, że e, póki co przynajmniej dużą część stołów zajmują e, bitewniaki i gry figurkowe.
Tak.
Czy to jest jakaś reguła, czy może to jest tak, że z eventu na event jakby ta tematyka jednak się zmienia? Jest jednak jakiś motyw przewodni.
Dust, Dust Tactics jest z nami chyba od początku, ze względu na duże zainteresowanie Marka tym tematem, naszego trzeciego trolla.
Tak, dokładnie.
Natomiast Warhammer staraliśmy się, żeby już od jakiegoś czasu się pojawił u nas jako taki stały element, ze względu i na naszą nostalgię, bo obaj, że tak powiem, wychowywaliśmy się na Warhammerze, a ponieważ jest to nadal, nadal bardzo popularny system, to bardzo chcieliśmy, żeby on też był częścią Rzuć Kostką i myślę też, że niedługo naszego też materiału filmowego, tak, na naszym kanale.
No właśnie, tak. Tak, jak najbardziej. No bo gry figurkowe, e, znaczy nie ma tak, że przychodzimy sobie na event taki jak nasz w tym momencie, że są gry bez prądu i gramy tylko i wyłącznie w gry planszowe. Nie, my chcieliśmy to jak najbardziej połączyć. Stąd mamy gry planszowe dla starszych, dla młodszych, e, gry figurkowe, gry karciane. E, mamy Magic the Gathering, e, czyli nie wiem, moją grę z czasów dzieciństwa, Carlosa jak najbardziej też. E, lubimy w to iść, więc e, e, chcemy, chcemy, żeby te nasze pozytywne emocje z lat dziecięcych przelały się teraz na nowych odwiedzających.
Słuchajcie tylko piaseczyńsko, ponieważ was tutaj nie ma, nie widzę was tutaj.
Zapraszamy.
Dokładnie, wpadajcie.
Okej, dzięki serdeczne za ten krótki wywiad. E, dzisiaj gościliśmy na Rzucie Kostką u Game Troll T V. Dzięki panowie, niech gry będą z wami, żółwik.
Wpadajcie. Dzięki bardzo.
Widzimy się podczas kolejnej wideorecenzji. Hej!
Zapraszam serdecznie, Dust Tactics. Polecam, bardzo fajna gra łącząca wszystko co najlepsze z grą bitewną oraz, oraz, oraz grą skirmishową. Dodatkowo fajne modele od razu zapodkładowane, możliwość kupienia modeli premium od razu pomalowane przez chińskie rączki, ale co by, co by nie mówić dalej, gra dzieje się w alternatywnej drugiej wojnie światowej. Mamy trzy frakcje do wyboru. Oś, Hitler już dawno nie żyje. Związek Sino-Sowiecki, czyli do armii Stalina dołączyli bracia komuniści z Chin oraz alianci. I teraz do aliantów dołączy, dołączyła również Australia, Brazylia i dużo innych krajów. Z Grenlandii włącznie.
Dość kolorowo, dzieje się na świecie.
Dzieje się na świecie, jest dużo. Jak widać, po polu bitwy chodzą kroczące maszyny siejące śmierć i zniszczenie. Trzy różne frakcje, każda inna. Dodatkowo, jeśli ktoś nie jest zdecydowany, może zanabyć, uwaga, uwaga, najemniczki. Najemniczki mają miotacze, najemniczki mają granatniki i najemniczki mają
Potężne mechy.
bardzo fajne mechy. Bardzo fajne mechy. Ogólnie zapraszam. Gra jest w, w przystępnej cenie. W, starter, w starterze znajdują się taka fajna mapa, budynki, przeszkody, zestaw kostek, dodatek, który jest tylko i wyłącznie w zestawie startowym,
E, zestaw e, mech, co najważniejsze, oraz oddział piechoty. Słuchajcie, jeśli chcecie zagrać fajną grę, szybką, w której nie ma jakichś niedopowiedzianych zasad, bo zasady są bardzo fajne, bardzo fajnie ogarnięte, w sposób matematyczny i w sposób jak najbardziej taktyczny. Zapraszam do Dust Tactics. To jest gra, przy której nie da się nudzić, a im jest masz więcej, e, kryminalista jest więcej, tym jest weselej. Strona e, hobbystyczna jest jak najbardziej prężna, jest nas coraz więcej, wszyscy jesteśmy w miarę pozytywni, w miarę podkreślam. <laughs> Ogólnie, słuchajcie, zapraszamy, Dust Tactics, nie można się przy tym nudzić.
E, dzięki wielkie. E, jeden fuck ode mnie. Okej, słuchajcie, czy e, mechy mogą strzelać nad e, tymi przeszkodami betonowymi?
E, nad przeszkodami betonowymi nie, bo właśnie jeżeli...
Gramy od pola do pola, a nie na wysokość mapy.
Pola, pola. Gdzie jest tutaj? Jeżeli, zobacz, jest, jest punkcik na środku pola. Prowadzisz linię, jeżeli nie ma nic na, na drodze, co przeszkadza i co jest, ogranicza widoczności, ty widzisz i ktoś cię widzi. Nie ma żadnego, nie ma żadnego tutaj widzę, nie widzę, tak jak jest w czterdziestce, tak jak jest w Battle. Jeżeli e, stoisz na polu, na którym, e, tak jak tutaj, masz dwa pola, dwa pola, przechodzi przez krzyż, to znaczy, że ja widzę, ale on ma osłonę i on nie widzi i ja mam osłonę. Nie ma żadnych niedopowiedzeń. Wszystko właśnie nie bez przyczyny w, w nazwie tej grze jest Tactics. E, owszem, jest to element losowy, ale on tylko e, pomaga tym, którzy wy, wykonali dobre taktyczne ruchy. E, gra jest, wykonuje się ruchy naprzemiennie, także nie ma niesprawiedliwości, tak jak na przykład, e, nie wiem, czy graliście w Mordheim, bardzo lubię tę grę, ale niestety najpierw ty się ruszasz, później się rusza przeciwnik. I najpierw on cię masakruje, a ty później niedobitkami starasz się mu odpowiedzieć. Tutaj ruchy, e, pierwsze ruchy i, e, są wręcz e, szachowe, także jak, jak sam widzisz, jak sami widzicie, opcji jest naprawdę bardzo dużo. Co tu dużo mówić, zapraszam serdecznie. W środę w Gentleman's Clubie oraz do Wargamera, z którymi jesteśmy, jest, jesteśmy zaprzyjaźnieni, w którym możemy, w którym możemy grać. E, każdy z nas z przyjemnością wytłumaczy wam zasady, użyczy swojej armii, jeżeli na razie nie macie własnej. E, I co tu dużo mówić, no. Jesteśmy środowiskiem otwartym, bezkompleksowym, nie spinamy się, nie spinamy się o zasady, bo chodzi o to, żeby było, jak na, <laughs> było nas jak najwięcej. I tak jest nas dużo. <laughs>
Dla Dust Tactics łapka w górę.
Na Facebooku można nas znaleźć pod adresem Dust Tactics Polska.
No i polecam sklep jeszcze Wargamer prowadzony przez e, niesamowitą osobę, pana Marka Laskowskiego, który dzięki... E, War Factory, przepraszam, e, e, dzięki któremu Dust Tactics jest obecny w Polsce. To jest była jego własna e, inicjatywa, dlatego serde, e, wielki szacun Markowi. E, no i cóż, można tam kupić praktycznie wszystko. Także zapraszam.
Okej, dzięki wielkie.
Kolorowy strzałownik. To będzie osiem kostek? osiem? osiem. To będzie cztery.
Widzimy profesjonalną przeszkodę terenową, prawdopodobnie dodawaną do każdego zestawu podstawowego Dust Tactics.
Cześć Daniel, widzimy dwie wspaniałe plansze do gry, Warhammer Bitewnia. Gdybyś nam mógł powiedzieć coś, coś o sobie, kim jesteście, co tu robicie.
E, Witam serdecznie, Daniel Kasprzykowski. My przyjechaliśmy z, z takiej fajnej mieściny pod Warszawą, Ząbki, i reprezentujemy księgarnię Orla, która jednocześnie jest połączeniem z Orla Cafe, a i tak naprawdę zajmujemy się propagowaniem oraz sprzedażą gier planszowych, jak i właśnie e, gier bitewnych, w tym, w tym wypadku Warhammera. No, na, na tak naprawdę zaproszenie trolli, z którymi dobrze, dobrze żyjemy, e, przyjechaliśmy właśnie z Warhammerem, Warhammerem czterdzieści tysięcy i Warhammerem Age of Sigmar. E, i staramy się tak propagować ten, te hobby wśród tak samo małych, jak i, jak, jak i dużych tutaj.
Okej, widzę świetnie, świetnie wykonane figurki, fajne tereny. Naprawdę ekstra są te dwa portale. Czy sami malowaliście?
Tak, wszystko jest naszą, naszą robotą, jeżeli chodzi o malowanie jak najbardziej. Trochę mamy rzeczy tak kupnych, tak, to z, z Game Workshopu, też jak najbardziej bawimy się sami w, w makietowanie. Można, można zobaczyć różne tam styropiany i inne dziwne rzeczy codziennego użytku przerobione na kawałki do makiety. Więc jak najbardziej robimy sami i tak samo staramy się e, zarazić tym innych, żeby też nie oddawali innym do malowania, tylko sami się tym bawili.
Czy zawsze macie taki szeroki dość przekrój graczy, czyli e, nawet i najmłodsze pokolenie, dzieci widzę tutaj, zerówka e, też się fajnie bawi?
Tak, ja osobiście nawet chodzę po szkołach, po świetlicach, czy, czy na, z własnej inicjatywy, czy nawet na zaproszenie dla dzieciaków pokazuję. Z tego względu właśnie, że Warhammer może czterdziestka nie, ale z Age of Sigmar, z którym przyjechaliśmy, czyli fantasy, jak najbardziej się nadaje, jest na tyle prosty, że dzieciaki są w stanie to ogarnąć. Także mamy, do, do, do Sigmara jest zarówno jak i świetliczaki pierwsza klasa, jak i trzydziesto-czterdziestolatkowie świetnie się przy tym bawią.
Okej, dzięki serdeczne za wywiad. Jak widzicie, Warhammer i dla najmłodszych, i dla e, już e, nieco zaawansowanych wiekiem, dla każdego jednym, e, jednym zdaniem. E, widzę tutaj jeszcze e, wasze chyba stoisko. Czy przywieźliście ze sobą coś do kupienia?
Tak, jak najbardziej mamy ze sobą zestawy, wszystko co jest pokazane na miejscu również można u nas nabyć, bądź odwiedzić nas w Ząbkach w księgarni Orla, gdzie też jak najbardziej można grać naszymi figurkami, kupować, malować z nami, umawiać się, grać do, do północy. Zapraszam.
Jak widzicie, na umór, Warhammer na umór. Dzięki.
No i cóż, kończymy Już powoli relację z pierwszego dnia rzutu kostką w Warszawie. Jak mam nadzieję słychać, było tu bardzo głośno i jak mam nadzieję widać, było tu bardzo tłoczno.
Pamiętam, że tam na przykład tak, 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 tak. Można by dwa, trzy stoły postawić. Uśmiech.
Mnóstwo ciekawych osób, cała fura gier do ogrania i oczywiście niesamowita atmosfera. A tymczasem trzymajcie się ciepło, do następnej wideorelacji. No i cześć!